I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rayman 2 Revolution. Ja się odsunę od tych Tinsinów, bo zaraz będą chcieli mi gadać, co mam robić dalej, a tak się składa, że wiem, co dalej powinienem robić. The Magic Well, czy to tędy było? Dobra, tak, Magic Well to jest miejsce do kupowania update'ów. No to pierwsze co, no to zakupimy sobie ulepszenia, które myślę, że się nam w najbliższym czasie przydadzą. Dobra, wiem o tym. Nie musisz mi tego tłumaczyć. Dobra, rebound jest na razie mi zbędny. Rate of Fire to chyba jest właśnie ten Rapid Fire. Na razie nie biorę tego, ale mam nadzieję, że uda mi się zebrać lumsy do tego czasu. Do jaskini złych snów, bo tam mi się Rapid Fire bardzo przyda. A póki co wezmę sobie ten update, bo bieganie z beczką jest fajne, pozwala zaoszczędzić dużo czasu. I to na razie tyle, ile mogę kupić. Generalnie z tego co mi wiadomo, potem się odblokuje więcej tych ulepszeń. O wiecie, możemy sobie kupić Charge Shota dużo wcześniej niż sklepienie, ale szczerze mówiąc nie widzę, nie mam, no nie mam po co. I generalnie dowiedziałem się tak przy okazji, w Europie gra nazywa się Rayman Revolution bez dwójki. W Ameryce nazywa się Rayman 2 Revolution, więc dobrze mówiłem. Rayman 2 Revolution, bo gramy w amerykańską wersję, gdyż gierka jest z amerykańskiego PSN-a pochodzi, więc sami rozumiecie. Ale nieważne. Dobra, spadajcie. No i mnie zgwałcił, trudno. Dobra, czy teraz tędy? Tak, generalnie ci, co pamiętają Raymana dwójkę, to teraz powinniśmy iść na Moczary Przebudzenia, ale w tej wersji Moczary Przebudzenia, bo generalnie w tej wersji oni zrobili coś takiego, że robienie każdego poziomu jest uzasadnione i ma swój jakiś cel. Przykładowo do Zatoki Wielorybów idziemy dlatego, żeby uwolnić wielorybicę Carmen, która przepędzi ośmiornicę, która blokuje nam dostęp do świątyni Kamieni i Ognia. Z tego co mi wiadomo. A teraz w tej wersji jedynym celem, żeby udać się do Moczarów Przebudzenia, to jest po to, żeby dostać się do świątyni Jaskini Złych Snów, która zmieniła trochę swoją lokację. Więc generalnie O, doskoczę? Doskoczę. Ja wezmę te lumsy i chwyć się. Dobra, dziękuję. A teraz, ale teraz powinniśmy iść na bagno, ponieważ na bagnie gdybyśmy porozmawiali z Tinsinami, oni by nas poinformowali o tym, że na bagnie jest uwięziony Blitz, czyli komar z Raymana jedynki. A Blitz jest nam potrzebny, żeby dostać się do świątyni wody i lodu, która jest na wyspie. O, i tutaj jest taka zmiana, że Brzytwobrody jest w Magwardzistów, czyli Ninjas. <clears throat> Boże, te dialogi są naprawdę słabe jakości. Naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, co zaszło, kiedy to nagrywali. Wersja z PlayStation 1 już ma lepsze. <clears throat> No i oczywiście Brzytwobrody wcina sobie jednego lumka, przez co teraz możemy zebrać 999 lumsów, ale w tej wersji możemy odzyskać tego lumsa i on w przeciwieństwie do wersji PC-towo Nintendo 64 zapisuje się nam normalnie do licznika, a nie tak jak na PC-cie po prostu odnawia nam HP do pełna. Dobra, czy uda mi się trafić w tą klatkę? Nie. Nie ma szans. Dobra, czy tu... A, dobra, tu był Lums. Który... Ale ja postanowiłem się... Czy ja będę musiał się teraz Tak, będę musiał się zabić. Trudno. Trzeba było na niego wyskoczyć z beczki W ogóle jakby co mamy... Tak, mamy loada i bardzo dobrze, bo nam się przyda w jednym miejscu. A. O, i generalnie mamy teraz ikonkę Ly przy liczniku klatek. To oznacza, że odblokowała się nam minigierka Ly, z której ukończenie sprawi, że powiększy nam pasek życia. Czyli samo znalezienie się z uszkodzenie 10 klatek nie wystarczy. Jest to zmiana względem gry, tak jak wersja PlayStation 1, pasek życia nam się rósł co uzyskaną klatkę. Co też było ciekawym zabiegiem, ale było mniej klatek w wersji PC-towej. Znaczy się w PlayStation 1. W PC-towej, z tego co mi wiadomo, klatek do zdobycia było 80. Chyba.
W wersji na PlayStation 1 chyba było ich 60, czyli 20 mniej. Ale tutaj pewności nie mam. Nie liczyłem. Może wpijają mnie te zombie kurczaki trochę. Jak wjedzie w nas jeden, no to kończy się tym, że tracimy życie. Smuteczek. A, i generalnie w wersji Revolution tego poziomu nie da się wystuprocentować w jednym rzucie. A w innych pozostałych tych wersjach to jest pierwszy poziom, nie licząc świetlistych lasów oczywiście, które możemy w pierwszym rzucie wymaksować, ponieważ jak zapewne pamiętacie albo też i nie, w wersjach standardowych stuprocentowanie tego poziomu odbywało się poprzez wejście do niego jeszcze raz poprzez inną lokację. No to tutaj nie ma takich zagrywek. Tutaj się inaczej stuprocentuje czarodziejską polanę, ale i tak jest wymagane. Ale i tak wymagane jest w tym celu backtracking. Tylko że w innej formie. W zasadzie to ciężko mówić mi o backtrackingu. Ciężko mówić o backtrackingu w Raymanie dwójce, bo chyba gra nie narzucała nam backtrackowania. Dobra, nie, narzucała. Narzucała nam delikatny backtracking przy cierniowych wzgórzach, bo trzeba było wyjść z poziomu. Boże, ogarnij się, Rayman. Bo gra wymagała od nas ponownego przejścia cierniowych wzgórz, żeby przynieść lekarstwo Clarkowi. Oj, patrzcie, teraz oni padają na hita z tym upgrade'em od Lee. Generalnie zapomniałem wspomnieć, że piraci są bardziej sklasyfikowani i można to poznać po kolorach zbroi. O, ci mają więcej życia i jeszcze rzucają takimi bombami i posługują się miotaczami ognia. Zalecane jest utrzymywanie dystansu. I znowu ta muzyczka z Ratcheta i Clanka, ale cóż. Dobra, mamy to zajebiście.
No ja teraz poinformuję, że spotykają się w tym, no w tej lokacji, w tym otwartym świecie, która nas zabierze do zaginionej wyspy, na której jest świątynia rzeczona. W ogóle jestem ciekaw, czy na PlayStation 1 również oni wprowadzili zmiany graficzne, takie jak na Dreamcastie w świątyni wody i lodu. Bo nie jestem pewien. A, fuck. Kurwa. Największy wróg. Wybuchające beczki. Gąciarz! Dobra, a w ogóle tak jeszcze poruszę ten temat, póki mam okazję. Bo jak zapewne wie, to jest taka ciekawa rzecz, bo jak wiecie... A, przy okazji, tutaj znowu jest ten kwiatek, który prowadzi nas do... Pytanie, czy ja będę mógł to pokazać z oczu Raymana jakoś. A, tak. W taki sposób mogę. O! I prowadzi, i on nam wygeneruje platformę. Pewna umiejka Raymana, która nas zaprowadzi do tych lumsów na górze, ale jako że nie mamy teraz tej umiejki, to trzeba się obyć smakiem. Niestety. Ale wracając do tej nazwy, bo generalnie w oryginale pełna nazwa Raymana nazywa się Rayman 2 The Great Escape. I tak jest na niemalże każdej wersji poza wersją na Playa 2, która nazywa się Revolution. I powiem wam szczerze, że to jest moim zdaniem nazwa, która dużo lepiej pasuje do jako tytuł Raymana 2, ponieważ Greatest Escape, co to znaczy? Ta nazwa nie ma sensu, ponieważ Rayman ucieka z statku Brzytwobrodego na dzień dobry. W zasadzie. Więc... A tytuł jest mylący, bo może on mówić, że my po prostu cały czas przed czymś uciekamy, a to do końca, jak zapewne wiecie, tak nie jest. Ponieważ... A Revolution z kolei moim zdaniem ma już większy sens. Z takiego względu, iż... A czekajcie. W taki sposób możemy dostać się od tego Lumsa. Tylko mi nie wyszło coś.
God damn it. Jeszcze raz. Jak będę się za dużo pierniczył z tym lumsem, to po prostu, no to go najwyżej oleję i tak będziemy musieli tu wrócić. Zapomniałem tylko, że nie potrafię olać tak łatwo sprawy i będę raczej próbował... Chociaż czekajcie, mam lepszy pomysł. Może zawsze można to zrobić tak. Czyż nie jest prościej? Dużo prościej. I tam, i właśnie, ta sekcja, która tutaj jest, zaczyna się od takiego slidingu, a żeby się dostać, najprawdopodobniej musimy dojść do... Chociaż, no nieważne. Musimy najprawdopodobniej wejść po tamte lumsy, które zostały nam. Chyba że coś mylę. No i klatka, która nie zalicza się nam do licznika. Trudno. Ale jak widzicie, bagno nie zostało jakoś wydłużone, nie jest też jakoś specjalnie długie, więc myślę, że wystarczy nam czasu, żeby pokazać minigierkę Ly. No i mamy 43 lumsy, smuteczek. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z lumsami, żeby pokupywać wszelakie niezbędne upgrade'y. Dobra, jeszcze nie chcę zapisywać gry, bo chcę jeszcze udać się na minigierkę Ly. I na tym myślę, że skończymy dzisiejszy odcinek. Niech no tylko sobie przypomnę, gdzie ona jest w tym hubworldzie. Bo ja po raz pierwszy do niej trafiłem. Nie, tam już wychodzimy, to nie. Pytanie, czy ona w ogóle jest w tym hubworldzie. Jeżeli nie ma, no to najwyżej pójdzie. Jeżeli jej nie ma, no to najwyżej pójdziemy do... To najwyżej pójdziemy do... Czekajcie, znaki. Musimy patrzeć na znaki. Znaki nas zaprowadzą, gdzie chcemy. A, czy jednak musimy iść tędy? Dobra, to ja w takim razie pójdę do niej. Generalnie ta ścieżka prowadzi nas do nowego hubworlda. Subworlda. Oczywiście gierka będzie się nas pytać, czy chcemy save'ować. Odpowiedź brzmi nie. A i dokładniej, musimy teraz iść w tą stronę. Jak widzicie, ma spoko haciendę. Ona jeszcze w tym trzecim subworldzie, bo subworldy są trzy w tej grze, też posiada miejscówkę, gdzie można do niej się udać, żeby nie cofać się niepotrzebnie.
No ale jeszcze kontynuując wątek, bo nie dokończyłem. Revolution moim zdaniem lepiej pasuje jako nazwa Raymana dwójki, ponieważ my faktycznie sprzeciwiamy się jakiemuś początkowi, robimy rewolucję. Chociaż podejrzewam, że tytuł bardziej nawiązywał do tego, że zostało wprowadzone całkiem dużo zmian.
You've freed enough familiar spirits. I can open the new door for you.
No jak wiecie, ona mówi nam, że wypuściliśmy wystarczająco dużo duszków, więc może nas nowe drzwi otworzyć. I pierwsza minigierka, jaką będziemy mieli do przejścia, to jest ten irytująca część, to jest ten irytująca część poziomu, jakim jest właśnie szczyt świata. No ale my sobie poradzimy. I od razu... A, dobra, tylko musimy zbierać te czerwone lumy. Jeśli nie zbierzemy wszystkich, nie zaliczy nam minigierki, co jest trochę smuteczek. Dobra. Teraz się musimy skupić. Dobra. Cyk, mamy to. Nie lubiłem za bardzo tej sekcji przez to, że ja starałem się maksować poziomy. Stuprocentować je w sensie, a z tej sekcji zbieranie niektórych lumów było naprawdę ciężkie. O, tu jest taka wredna część, gdzie gra daje nam do zebrania kilku tak pod rząd. Dobra, idź w piździec. W ogóle ja długo nie wiedziałem, że można... Zdążę? Zdążyłem. Ale walka nie jest jeszcze zakończona. Fuck, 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 fuck. Dawaj, dawaj. O, zaliczyło mi. A było blisko. I chyba... Pominąłem jeden, czy nie? Dobra, mamy to. To teraz się nie zabić tylko. No, za pierwszym razem. Dobra, za drugim. Tamten fail się nie policzyłem tamtego faila. Dobra. Nie chcemy powtarzać, nie ma chuja. O, gra nie pyta się nas, czy chce, ale nie szkodzi, bo zapyta się nas o to, jak będziemy wracać do Hubworlda.
No i reszty nie mamy na razie, więc musimy odpuścić sobie. Oj, super, zaraz będziemy mieli 20 minut odcinka, więc to będzie tak idealnie. Idealna długość odcinka, żeby zakończyć. A nie, jeszcze za... No dobra, no to ja mogę jeszcze... Dobra, no to w sumie jeszcze przejdziemy się jeszcze w takim razie. Popłyniemy na tą wyspę i na tym zakończymy. I zaraz powinna... Nie, jeszcze nie chcemy zapisywać. Zaraz zapiszemy gro, spokojnie. Jak się zastanawiam, czy... A dobra, najwyżej poświęcę jakiś odcinek na zbieranie lumsów, które pominąłem w tej sekcji open worldowej, że tak powiem. Dobra, i gdzie on na nas czeka? Chyba gdzieś tam. A, pamiętam, tam na plaży powinien nas czekać. A mówiąc na plaży, mam na myśli konkretnie w tym miejscu. Dobra, tutaj są lumsy do zebrania, to ja je zbiorę. No i zostało 10 w tej lokacji. No i proszę bardzo, właśnie... A, mamy wskoczyć do łódki, dobra. Czyli Blitz robi nam za silniczek w motorówce. Tak w wielkim skrócie. Dobra, i zaraz gierka powinna nas się zapytać, czy chcemy zapisać nasz postęp. Oczywiście, że teraz chcemy. I w sumie zapiszę sobie na tym slocie. Nie ma co oszczędzać te sloty. Wykorzystamy wszystkie, jakie nam da konsola, jak gdyby trzeba było coś powtórzyć. Dobra, ale to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Zagrajmy w Rayman 2. Póki co to mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.